Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek. A ja jestem rudy lis. Uciekaj szybko, bo będę gryzł. Ale mów ładnie, bez rączek. Rudy ogon. A teraz inny wierszyk. Babcia chodzi po domu w fartuchu i zielonych kapciach. Sprząta, kwiatki podlewa, nigdy się nie gniewa. Za to, że jesteś, babciu taka, kupię ci, kupię ci lizaka Rainbow Dash. <laughs> Rainbow Dash. Ala, Rainbow Dash. Tak? A teraz Pantera. Pantera. Pantera jest cała. No.